Stary, dam ci najlepsze rzeczy w grze za tą Teslę.
Co? Przecież to jest warte miliony, to warte 9 milionów jest, stary. O ja, ale to jest moja jedyna Tesla. Dobra, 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 daję, daję, proszę. O ja, on mi to da. Dobra, czyli teraz mogę to zaakceptować? On mnie nie skamuje w ogóle? Okej, akceptuję. Ej, gdzie one znikły? Halo, ej, skamerze!
Ha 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 ha. Zostaw suba i łapkę, żebym cię nie oskamował.
Oddawaj Teslę, oddawaj.
Ja zapraszam was na fairout.pl.
Dogecoin?
Tak, fairout.pl, kozacki sklep z koszulkami, bluzami i różnymi rzeczami. Kup sobie coś.
Dobra, mam tylko 200 dolarów, ale dzisiaj lecimy po najlepszej temy w grze, czyli na przykład muszę kupić dom z tych 200 dolarów. Kupmy na start tą kanapkę, dobra, piłkę, dobra, dwa pomidory, dobra. I pierwszy trade jest z panem Jeremy. Co możesz mi zaoferować?
Pan dać tylko, nie wiem, rolkę papieru toaletowego i nic więcej, proszę.
Dorzuć, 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 mordeczko, please.
Nie, no panie kochany, no dobra, to po znajomości, ale to druga rolka papieru toaletowego.
Jest, druga. Dobra, czekaj, czekaj.
Proszę, nie.
Ci na przykład mogę piłkę dorzucić, ale ja chcę więcej wtedy, więcej, więcej.
No, a, masz popita jednego, ale to będzie za dużo.
Popit, ale więcej, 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 proszę.
Kanapkę, ale to kanapka nadgryziona, to jest nadgryziona moja kanapka ze szkoły, którą nosiłem w plecaku.
Wow! Dobra, kanapka ze szczurem, może być. Dobra, to teraz ja rzucam ugryzioną przez moją babcię kanapkę.
Co? Przecież ci dam w takim razie popita, proszę bardzo, tego pomowano, to jest jakiś scam.
Bang! Dobra, dobra, rzucam pomidora i akcept. Uwaga, akcept!
No, proszę.
Jest, dobra. Jezu, ile to jest popitów, co jest? 10 popitów dostałem. To, czyli ile zarobiłem? Ja, zarobiony jestem! Jo, idziemy do kolejny trade. O, dropnął mi popita, dobra, żółty popit, ja mu dam unicorn. Ty, iPhone'a ma. iPhone'a ma. Proszę, dodaj to, dodaj. Jest, mam iPhone'a, dobra, już zarabiam powoli. Dobra, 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 dobra. Mamy iPhone'a i żółtego popita. Dobra, to ja dorzucę mu kanapkę mojej babci. Dobra. O, dorzucił mi popita. Dodaj, dodaj, to czekaj, dodam mu unicorna. Dobra, dodam mu jeszcze ten papier. O, dorzucił mi to, Jezu, jestem na plus. Ten iPhone jest warty 5000, już będę na plus mega. Okej, on chce więcej, dobra, to ja mu dorzucę to. Okej, dorzucę mu. Ej, dobra, zacznę mu dorzucać popitów. Dobra, na razie chyba jestem dalej na plus, co nie? Dobra, rzucę kolejny popit. Kolejny i kolejny. Dobra, akcept! Proszę, zaakceptuj. Proszę, czy się zgodzi? Jest! Jest, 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 jest! Jesteśmy zarobieni. Jesteśmy zarobieni chyba na tym trade'zie, uwaga. To już jest wszystko, dobra. Mamy iPhone'a za 5000! Mamy wszystko jak na iPhone'ie, ja. Mariuszek 306, on ma auto. Proszę, proszę, daj. Okej, zobaczymy, czy mi rzuci. O, dobra, rzucił, dobra, teraz pewnie ja muszę dodać. Dobra, on każe mi dodać, nie wiem, ja mu dam iPhone'a, na pewno. Dobra. On chce jeszcze więcej, dobra, dodam mu popita! I to! Jeszcze czekajcie, kupię na przykład tego typka! Dobra, ja chcę teraz dodać, żeby on mi dodał. Proszę, proszę, doda mi. Chce mi rzucić popita, no to to jest słabe, dobra, to ja mu dorzucę to, dorzucę mu to, dorzucę mu to. Dał drugie czerwone auto, dobra, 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 ja mogę mu tylko popity rzucić już tylko. Proszę, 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 dobra, dorzucam raz, dwa. Nie, on chce więcej. Dobra, spróbuję zaakceptować. O, o. Jest! Mamy to! Ja! <laughs> Aaaa, co, sorry. Jaki trade, patrzcie, oni piszą, co? No, jaki trade, dobra, weźmiemy dwa sport auta, o lol. Dobra, widz chce się wymienić, Igor, on mi daje takie rzeczy, dobra, on mi daje słabsze, ale dam mu wóz, bo jest widzem jeden. Tak, dobra, trochę straciłem, ale i tak mam auto, okej. Okej, kolejny trade z panem Baconkiem, on mi proponuje toaletę. <laughs> Toaleta jest warta 1000 dolarów? Czemu to jest takie drogie? Dobra, dorzuć, a nie, bo ja mu nic nie dałem. Dobra, sport car za 10 tysięcy, dorzuć, dorzuć. <gasps> Cash, cash, on ma cash, cash mi dropnął, to 5 tysięcy jest warte, dobra, czyli mamy już 6 tysięcy od niego. Dorzuć, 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 dorzuć mi kolejną toaletę, co jest? Kolejną, co za nubek. On tutaj. Dorzuć, dorzuć mi każe, dobra, dorzucę mu yellow popit, dam mu kluczyk, nie wiem, ile to jest warte. Dropnął mi kasy, 5 tysięcy kasy, dobra. Kolejne 5 tysięcy, <gasps> kolejne, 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 może mi dorzucić coś jeszcze. Ja! No. <laughs> Na co mi te toalety wszystkie? Nie, to wypada już tam, zobaczcie, ile tego tu jest. On chce więcej. Dobra, dobra, dorzucę mu na przykład unicorn, coconut, pineapple pen. Dobra, sprawdźmy dalej. Kolejną kasę mi dorzuci, dobra. Dobra, może się zgodzi. Dobra, akceptujemy, teraz się może... Jest, udało się! Jos, w końcu, dobra. O, mamy to, mamy to, mamy to, mamy to, co jeszcze mamy? O, zbieramy, okej, okej, on ma moje Lambo, nie, moje Lambo. A ile to jest warte? Mam 4 pliki kasy i 4 toalety, a pliki kasy są <gasps> 5000, czyli zarobiłem... Jo, ile siana mam! Dobra, jeszcze mamy toalety. Ej, to zrobię tak, sprzedam te pliki kasy. Okej, za te 20 tysięcy jacht z ekipy. Ekipa, ej, teraz ten, jeszcze mogę kupić na przykład... O, moją dziewczynę! Dzień dobry, pani dziewczyno. Dobra, czyli mamy 20 tysięcy wydałem i to jest warte 20 tysięcy. Jesteśmy już na plus. Okej, kolejny trade, zobaczymy, co dostanę za dziewczynę. <laughs> Proszę, piękna pani. O, dropnął mi iPhone'a, ale ładny, to jest ten najnowszy. Dodaj, dodaj, no przecież mi się nie opłaca, ona jest warta miliony, co nie? Dobra, zobaczymy. Wow! Ho, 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 ho. Dobra, dorzucę mu jacht, co nie? No nie wiem, teraz ten trade jest taki równy, ale ja nie chcę iPhone'a, no. O, o! O! Teraz mi się opłaca, dobra, czekajcie, bo ja nie mam co dorzucać w ogóle. Dobra, dorzucę mu książkę. Książkę lamy, uwaga. Co jest? Czemu on mi miecz rzuca? Co jest? On mi tego nie zaakceptuje, jest. Jestem biedak. To moje wszystko, zobaczymy, czy... Co napisał? Haha, napisał. Czemu on się śmieje? Dobra, masz lepiej, napisał. LOL, dał mi iPhone. Ej, to jest dobry człowiek. Ja, <laughs> on się zgodził na lepszego trade'a dla mnie, dzięki. Stary, pioneczka. Jo, dobra, czyli mam Portcar, iPhone Max, Diamond Sword. Słuchajcie, a co jak to sprzedam wszystko? Ile? 50 tysięcy i mamy diamenta. Już naprawdę więcej nie potrzebuję. Diament, czajcie to? Dobra, teraz musimy znaleźć kogoś, kto mi to wymieni na lepszą rzecz. O, dobra, ten gościu bardzo chce tego diamenta, więc dropnę mu, zobaczymy, co mi da. Dodaj! No za darmo nie mogę dać, na 100%. O, dobra, iPhone jest... Nie, to mi się nie opłaca. Dodaj, dodaj. 3 iPhony, dobra, już powoli. Dobra. Dobra, teraz jesteśmy na 0. On próbuje... Nie, ja się nie zgadzam. Mi się nie opłaca 5 iPhone'ów za jeden ten. Nie sprzedam ich za tyle. Doda! <laughs> <laughs> Co tu się dzieje? Mam 15 iPhone'ów! <laughs> Nie, to jest przesada, coś się odwala. Dobra, dodaj, dodaj. I on dodaje, po prostu dodaje. Mam nadzieję, że to zaakceptuje. Dobra. <laughs> Mam, cały sklep wykupiłem Apple. Dobra, dodaj, dodaj, dodaj. To wszystko? No dobra. Akcept! Ja się zgadzam, spoko. Uwaga, uwaga. Zgodził się! Ja! Mamy ile iPhone'ów? 15, a 15 iPhone'ów, bo to jest max. Ja! 15 iPhone'ów, stary, piąteczka, dobry trade. Kupię, wiecie co? Teslę. Mamy Teslę. I teraz kupimy na przykład jeszcze za 10 tysięcy. A jacht, bo on tak fajnie wygląda. Dobra, spróbujmy się z kimś potradować. Dobra, tradujemy się z wiewiórką. Sprawdzimy, jak to wyjdzie. Pokażę mu po prostu wszystko, co mam. Dam mu na przykład Teslę, jacht, trochę iPhone'ów. Ty, on ma TNT, dobra, to mi się opłaci, jak on mi to dropnie. Dobra, dobra, rzucił TNT i teraz uwaga, czy się zgodzi? Czy się zgodzi? Nie, chcę więcej, dobra. Dorzucę mu 5 iPhone'ów, mam nadzieję, że wtedy mu się to opłaci. No, 10 tysięcy ten iPhone kosztuje, to się nawet, no trochę opłaca. Dobra, rzucam. Zaakceptuj. O, o! O, yeah, stary! Piąteczka! Dobra, ile to jest warte? Ile był warty TNT? 250 tysięcy! Jestem na plus! Tak, mogę to sprzedać za 100 tysięcy. Mieczyk, nie, nie chciałem tego, przez przypadek. Kupić Teslę, Teslę i Teslę, okej. Kupię na przykład jeszcze tutaj parę iPhone'a, na przykład to, na przykład to, dobra, mamy to. Z tym Kamilkiem się potradujmy, dobra, dropię mu to. Napisał nie chcę. O, <laughs> dobra, Teslę może, proszę Teslę. To jeszcze jedną Teslę, uwaga, co mi da? Dorzuć, w ogóle nie wiem, co on dorzucaj. <gasps> Rainbow Tesla! O, o, o. Dobra, dobra, to się opłaca, to się opłaca, dobra, dorzucę mu to, dorzucę mu to. O nie, już chcę więcej, już nic nie mam, nie, nie, dobra, czekajcie, muszę coś kupić, nie mam już pieniędzy. Dobra, kupię wielką stopę. Uwaga, czy to zaakceptuję? To się mi... Nie, zaakceptował, zaakceptował, zaakceptował. Jest! Mamy Rainbow Teslę! Ile to jest warte? To jest warte, uwaga, milion! Ona jest warta milion! Co to ma być? Dobra, wymyśliłem, że sprzedać tą Rainbow Teslę 750 tysięcy. O nie, jakiś haker tu potrzebny. Nie no nie, teraz tak, mamy 750 tysięcy i za to kupię dużo Tesli, bo one będą lepiej wyglądać, co nie? Będzie się <laughs> lepiej nimi tradowało, no nie wiem, czy to wyjdzie, dobra, 50 tysięcy, 50 tysięcy. Oh man, coraz więcej. Dobra, mamy masę Tesli, 15 Tesli, co jest? Traduję się z jakimś Leo. Wow, on ma Teslę Cybertrucka, ona jest droższa, ona kosztuje 5 milionów, dropnął to, dobra, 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 rzucam mu to, nie wiem, <laughs> on się nie wymieni, błagam, wrzucę mu wszystkie moje Tesle, dorzucać, dorzucać, dobra, dorzucam. Jezu, ile Tesli tu leży, no, mi na takie rzeczy nie stać, no, stary, stary, <laughs> Dobra, rzucam więcej, rzucam więcej. Dam radę, wyrzucę wszystko. Uwaga, jeszcze jedna, cyk. Wyrzucone 15, więcej nie mogę, uwaga. Czy się zgodzi, czy się zgodzi? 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 Jest! Zaakceptował! O, ma tyle Tesli! LOL, a ja mam Teslę Cybertrucka i to jest o wiele więcej warte, zobaczcie to, ale to jest piękne. Ale to jest piękne, udało się, dobry trade. O ja. 5 milionów to jest warte, co? Dobra, ja nie wiem, czy jest jeszcze szansa w ogóle się wymienić za coś lepszego. O ja, to jest to, on to wyrzucił. Ja nie gram, oddaję. Co? On mi oddaje tej temy? On mi oddaje tego, jo, stary, co? 2? 3? Ile on ma pieniędzy? Co to ma być? 4, 5, 6. Czemu? Co to jest? Czemu tego tu jest aż tyle? Jezu, się rozsypało po całej mapce. <laughs> To jest warte ile? 5, 9, nie, dobra, 9 milionów to jest warte. Jak... On mnie troluje, na stówę mi tego nie da, co nie? Ja cię kręcę, proszę, proszę, dobra, dam mu wszystko, co mam, wszystkie moje pieniądze. A, dobra, to on mi tego nie da. A, czy zaakceptował? Mamy! <laughs> Ile to jest warte? To jest, ile to jest... Jo, jo, dzięki stary, ty jesteś kurczę prosem, naprawdę, Leo Ninja, pozdro. Ja. 14 jetów, przecież to jest warte, już nie mam lepszych itemów, nie da się mieć. Co jest, naprawdę. A, bogactwo, wyrzucam to przed siebie. A, <laughs> to jest warte tyle co 10 Tesli różowych, nie wiem. Sprzedam jedno i kupię Teslę. Kolejną, kolejną. Nie wiem, mam te. <laughs> Dzięki stary, dobra, więc to było tyle. Jestem najbogatszym graczem na serwerze. O, dobra, siemano wszystkim, no i papa. Pa.